Siemano moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest Team Fortress dwa, środa ze szpiegiem. Dzisiaj serwer jakiś dziwny żeleczki kropka p l for fun, czyli taka troszkę zabawowa zabawa, haha. Mapa to również niestandardowa, ponieważ jest to Orange N R C trzy. Jak widzicie, wizualnie przypomina troszkę zwykłego Orange'a R trzy, znaczy nie, X trzy chyba tak się nazywa ten Orange. Wow! No i niestety pomimo, pomimo obniżonej grawitacji zginąłem. Jest to jednak troszkę pozmieniana mapa, według mnie wygląda ciekawie, więc możemy spróbować tutaj troszkę zagrać. Zrobiłem ogłoszenie, widzę, że ludzie dołączają, jednak ściąga mi się mapa, więc mam nadzieję, że zaraz yy, będzie serwer bardziej zaludniony. Widziałem, że tam parę osób dołącza po zrobieniu ogłoszenia, więc mam nadzieję, że zaraz będą tutaj. O, patrz, przepraszam, patrzcie, zginął mój kolega, bo ten, akurat patrzyłem właśnie na Steamie, czy tam ktoś odpisał na grupie i widziałem, że ktoś tam, na, że Kudi marudzi, że mapa C P Orange. Hehehe. Ktoś tam inny napisał, że są czasami fajne mapy C P Orange. A ten. No toś nie podleczył gościu. No, ktoś tam odpisał, że niektóre mapy C P Orange są fajne i żeby Kudim nie marudził, a ktoś inny odpisał, że gra tutaj na tym serwerze czasami ee, na mapie z Pokemonów. Jakkolwiek to może wyglądać. I tam jakiś demoman zrobił sticky jumpa. Patrzcie, to jest przeźroczysta podłoga od dołu. Tego nie widziałem, ale bajer.
Thank you.
Thank you. Generalnie czy tam wróg. Są w ogóle jakieś nie, takie jakby ścieki podwodne, które pływają, czy, czy coś, ale generalnie raz tam wlazłem i się prawie utopiłem. <laughs> Na razie to mnie bardziej martwi, że nikt nie przychodzi. Znaczy teoretycznie ludzie co chwilę widzę, że dołączają, ale nie wiem, czy tak długo im się mapa ściąga, czy co. Może za wcześnie odpaliłem to nagrywanie. No ale mówi się trudno, jeśli faktycznie. Tu mnie nie podpalisz, ha ha ha. Głupia pyra, la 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 la.
Razor! Siemanko.
Dzień dobry.
Siema. O, cześć, Zyk.
Cześć.
Razor.
Patrz co kupił.
O! To, że mówił, że głupia pyra i teraz mam za karę. <laughs>
Kudim mówi, że Zygfryd zdupcyłeś.
No widziałem tam, że mu się mapa nie podoba.
No, mówię.
Trudno. Nie musi grać.
No bo mapa mu się pobiera i dlatego.
No trudno. Czasami możemy zagrać coś niestandardowego, jest ciekawiej.
No ja już po...
No około pięciu refów.
No, a ty nagrywasz teraz?
Tak.
Chociaż Uber była najdroższa z tego wszystkiego.
O, ale dostałem. Pozdrawiam Minecrafta. Jakiego Minecrafta? Chyba nie ta gra.
No wiesz co?
Jaki snajper, widzieliście? Ojej, aż się pochyliłem do przodu na krześle, ale nic to nie dało.
Many thanks.
Lol. <laughs> Co to było? A tam ten scout przejmuje nasz punkt. Oddaj punkta! Piękny headshotcik, dziękuję za uwagę. Bim, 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 cokolwiek to znaczyło ten odgłos. Zdobyłeś cztery punkty za przechwycenie punktu, trzy punkty za zabicie Kuby.
No scope, motherfucker.
Yy, straciłeś dwa <laughs> punkty za to, że Rudy ma zawsze pod górkę.
No mógłbyś kupić chyba. Nie wiem, ile to warte.
Ej, ale jestem blondynem. Chyba że za innego rudego dostałem, no to, to i tak nie rozumiem. Dobra, jest asysta.
Haha.
Idziemy po punkcie.
No co, ty jesteś cheaterem, bo masz ten.
Sorry.
No, czekaj.
Cheater.
Stręża.
Cheatach.
Ojej, co tu robi szpieg? <laughs> Co to jest czterdzieści k z groszem? Czego? Bo ja nie jestem w temacie, bo nie czytałem, co oni tam piszą. Uuu. O, wreszcie skoczyłem, no. Tam przejmuj nasz punkt. Ej, no tak nie może być.
Help me capture the point!
No i stracimy. Bo ten punkt się przejmuje o wiele szybciej, ale żeby aż o tyle szybciej? Kuba, nie, nie zgadzam się. Dobra, to niech jego tam zabiją, a ja idę odbić nasz punkt przy bazie teraz. I to nikt nie wbija. To będzie biedny odcinek generalnie. Chyba że... Czekajcie, zobaczę, czy ktoś tam coś odpisał. No nie, no nie widzę nic. Wy prawdopodobnie, prawdopodobnie w ogóle nie widzicie, co ja tu piszę, no ale...
Trafiłem cię.
O. No i tak to jest, jak się czyta.
Zygfryd boli głowa?
Nie.
Wow, raz wyrwałem ci...
Ej, ty nie bądź bojowy, Summer.
Ty, walnąłem shota, ale jestem...
Nie, zaraz, zaraz się tam zemścimy, Samerze. Co to ma być, gościu?
No nie mam aima, no sorry.
Weź się odsuń. A ile nie fart.
Spadówka. No wiesz co?
Kurde, za długo się zastanawiam.
Jak mogłeś mi go zabić?
No, jak cię dopadnę medykiem, nie no, no.
Aj, głupia ściana. Gdzie mi z tymi? O. I tyryryry, jakby normalnie dźwięk urośnięcia w tym. W Mario. Tok, tok.
Kurde, co ty masz, jakieś kryty w tej pile od razu, czy co? Jak to jest w ogóle na tym serwerze, to mele mają kryty od razu?
<laughs> Haha, W T F. Wow, ale lak. O, o, nie fart. No i <laughs> guzik.
Ale Zygfryd wywaliło.
Nie, nie, nie.
No czemu go nie zabił?
Albo tak. Albo nie. Jakie było pytanie? Czy Razor to jest szpiegarz? Nie wiem już tam. Nie. Co wy macie z, tym, z tym pozdrawieniem mojej mamy? To jest jakieś chore.
Zygfryd pozdrów... Nie wiem co.
To jest głupie.
Czemu głupie? Ty nie lubisz swojej mamy?
Lubię, ale to... Żeby ją pozdrowić, to musi być najpierw od kogo, a jak ona nie zna pozdrawiającego, to takie trochę bez sensu.
Kurde! Klux, co ty masz jakąś zbugowaną piłę, czy ten?
Haha. Jaki zez, dobra, nóż do boju. Ono tu. Tyryryry. Trochę amunicji nie pogardziłbym. Generalnie, no ale dobra, przyjąłem punkt, jest to zawsze jakiś ten plus.
Lazar, czekaj.
Wybaczcie w takim razie, że w tym odcinku mniej ludzi. Może nagrywamy chwil-, ponagrywamy chwilkę dłużej niż standardowo w takim razie.
I dzięki temu wyjdzie coś interesującego. Gdzie mi z tą piłką? E, no gościu! I czy ja to przeżyję? Tak. Pyra mnie tam teraz szuka, lol.
No znowu, no kurde, jakieś kryty macie w tym patelni.
Ajajaj.
Cheaty. Cheat na krity.
No to yy, pozwę was do kranu i co?
Gdzie jest Summer? On tam, ja się muszę na niego zamścić za ten, tego headshota wcześniej. Tu jest.
Że kto ile nagrasz? Tak by the way, bo się Kudzin pyta.
Nie wiem.
Mm.
No kurczę blade.
O, ty kurde, dostałem od razu.
Co za farciarz.
No Razor, ty to jesteś cheater, drugi. Pierwszy to jest ten medyk drugi, a ty to jesteś ten drugi medyk.
Lol. Dwa medyki, dwa cheatery, tak? Okej. To ma sens. Albo czekaj, nie ma. Gdzie mi z tym shotgunem?
Kuźwa znowu.
Ha, ale trafiłem.
Our control point is being captured.
Generalnie to jako szpieg, który mało się czaje, no ale dobra. Wiedziałem, że to też szpieg, a już też miałem do niego strzelać. Cholercia jasna. A i Demoman też może spadochron nosi? Tego nie wiedziałem.
Cześć, Zygfryd.
Cześć.
Control point is being captured.
Szkoda, że nie jesteśmy w przeciwnych drużynach. Mój nick byłby bardziej stosowny.
No właśnie to samo chciałem powiedzieć, ale zawsze możesz przejść do niebieskich.
Supply! Uber na medyku.
Niestety nie ma.
Okej.
Ale zastosowałem się do twojej rady.
Wyszedł idź stąd, idź stąd.
Czyli?
Zmieniłem sobie nick.
Aha.
No, wbiłem rewolwer.
Okej. Okay. Medyk na mnie polujący? No dobra, może być i tak, nie? W sumie też w jakiś sposób panu pasuje. Medyk na mnie poluje, by mnie wyleczyć. W sumie to nie mam nic przeciwko nawet. Gdzie mi z tymi, tymi, tamtymi. Dobra, amunicja do pistoletu, okej. I generalnie w danej mapie stwierdzam, że ambasador by się bardziej przydał.
Dawajcie go, mam krytyczną... O, dziękuję. O, dominujecie. Krytyczna mapa, gdzie to jest? Tu gdzieś był chyba Śmierdzi mi tu. Słyszałem.
No co za farciarz. Guzik słyszałeś, po prostu za wcześnie podszedłem do ciebie. Farciarzu.
No jaki kill steal. O, to był udany zamach mieczem, no. Ła, no ile tych bomb. Odsuń się. No, no, no. Skąd on tam się wziął? Przed chwilą zginął. A to jest resp taki szybki. Wiecie co, to ja może zmienię sobie na ambasador wyjątkowo. Ambasadora wyjątkowo. Ojej, nie to, nie to, nie to, nie to, to. O. Z ambasadora będę mógł walić baniaki.
Dajcie jeden, proszę.
Przemieszczę drużyny. Eee, czemu by nie?
Po co? Bo medyki są?
Bo przegrywacie.
Nie przegrywamy, jesteśmy koksy.
Nie przegrywacie, tylko zbieracie się do ofensywy.
A potem się obudziłeś. <laughs> Tok, tok właśnie.
Taktycznie się wycofują.
No właśnie. O, dobrze gada.
No co za farciarz.
Pieprzaj wykrył.
Akurat spaść musiałem.
The control point is being captured.
LOL!
Zbieracie się, aż przybędzie wasz kisiel.
Ja, Stefaniu Antek, jak cię szurnę, to przez tydzień na dupie nie usiądę.
Ja nie mogę,
Nowa
Jak ja palę suchara, to
pal.
No.
śniardwy wysychają.
Trochę mi to nie pykło.
No, mądre przebieracie za mnie.
O, to był szpieg! No tak, no tak.
No, przynajmniej zemsta była.
Czekajcie, jakie mam w ogóle jeszcze ekwipunek?
Chyba, że Drodinger, ale chyba.
Albo, dobra, zostajemy na razie z tym ekwipunkiem, jaki sobie na razie wybrałem. Na razie znowu dwa razy w tym samym zdaniu. Co ja jestem, że czasami tak powtarzam? Nie wiem. Jakiś pech. Antek to poluje na mnie, jest przebrany za kogoś tam. Hopsa, hopsa.
Jesteś, Juniu, skąd ty się zawsze na plecach bierzesz? No, a co, ja nic nie mam na tym szpiegu, więc co fajnie. No, chyba, że się przebierałem za ciebie.
Cicho, czaimy się.
Alert!
<laughs>
The control point is being contested.
O. Czy ma granata? Nie, myślałem. O, a tu się da spaść, ale kaszana. Gdzie ty mi tu z tym?
Dobry Zygfryd.
Lol.
Kur...
Aha, chyba przyszedłem w złym momencie.
No, naj, najlepiej, bo Zygfryd nagrywa, to wszyscy mu Ubera. No i Chris jeszcze!
<laughs>
Ja pierdzielę. Aha, bo my ambasad...
No co za farciarz, Antek mnie upolował. No ale w sumie jak on będzie grał pyrą, a ja szpiegiem, to on ma bardzo łatwe zadanie.
Wreszcie!
To jest takie pójście na łatwiznę.
No i się na skauty brakowało.
Polować na mnie jak jestem szpiegiem, to polować na mnie jako pyra. To jest,
Brakuje nam skauta? Dobra, biorę skauta.
to jest tak... O właśnie, Antek, weź skauta.
Fortnite jesteś.
Ej, przecież mamy sam, samych skautów macie chyba, nie? Żadnej muzyki. Potem mi YouTube blokuje filmiki albo inne marudzie, marudzenie robi. Ja się w takie rzeczy nie bawię. Albo mówi mi, o nie, nie, to nie jest twoja muzyka, a ja mówię, no nie, no nie jest moja, i no właśnie, więc twój filmik będzie zablokowany, chyba że zapłacisz twórcy, a ja, oho, takiego wała.
Hej.
Hej! <laughs>
Je.
Hej.
No cześć.
Weź mnie podlecz.
Mówiłem ci już.
To cześć.
Medyk. Dziękuję.
Nie ma takiego medykowania.
No już medyka dostałem.
Time has been added.
Cisnę na skrametu, no.
O, nie ma takiego medykowania.
No co za, co za ognisty ptak. I co widzę, Kudim nie, do, nie dołączy do nas.
Dlaczego tak wysoko skaczę?
No nie wierzę po prostu, to jest jakiś żarcik. Czemu nie zebrałem apteczki? Dajcie mi.
Alert. Our control point is being captured.
Przejmuję cel. A masz mój głupi medyku? No chodź. Chodź do się, papa. Od lasu. No cio.
U T F, co to jest?
Głupi medyk.
Wyjdź. Olek, wyjdź.
Nie.
Jaki niefart.
Dobrze, Antek. Poluj na niego, poluj na niego.
Spoko.
Nie lubię skautów.
O nie, ty Zygfryd.
Jako, jako szpieg strasznie kiepsko się gra przeciwko skautom i pyrom właśnie.
Każąc mi zmienić nick, podpisał na siebie wyrok.
Is being contested.
Hehehe, co my na... O kurde, dwa medyki.
No jakim cudem?
Nie ma dwóch medyków.
O nie, jeszcze
Tylko ja jestem medykiem.
Dobra, odkładamy ambasadora, bo to ja jednak nie jestem najlepszy z ambasadorem. Rewolwer wraca w me łaski.
Jakbyś dowidział dobrze.
No!
The control point.
No! To jest człowiek cheat.
O nie!
Niemożliwe.
Uber, naprawdę.
Nie, mają Ubera. Pomogę? Mini działko.
Alert. Our control point is being captured.
O.
Zabiłem jednego medyka.
Wspaniale.
Szybko, to jest jakieś wyjście.
Alert!
E, ja słyszałem jakiś ten wpływ.
The control point is being contested.
Kurde, dopadnę cię.
Chłe, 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 chłe.
Moje S S N to jest święte.
Dobra.
Who is the boss?
O, idzie skaucik, chodźcie wszyscy na C.
Kudim, uspokój majciochy. Kulturka. Bo się pogniewamy.
<laughs>
Uturka.
Ups.
Dobra, przyjąłem cel.
Aj no, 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 ach.
Mama my.
Kudim już się na mnie pogniewał. Oj, Kudim, jak już się pogniewałeś, to nie będzie tego.
Boże! Tutaj siedmiu mnie chyba atakuje. Chociaż wy nie macie siedmiu graczy, ale okej.
To nie będziemy grać w niezmienionego.
I tak mnie siedmiu atakuje.
Taki foch, Mondralo.
Our control point is being captured.
Ej, nasz punkt tam już? Ojejku, jakim cudem. Ja spróbuję tu doskoczyć.
Kto chce,
O, oczywiście się nie da. To może się da, ale ja nie umiem.
kto chce świętą makrelę, albo bomb atomowy kop, albo siłę natury.
Na pewno nie jako szpieg.
Time has been added.
Sprzedam karty Steam. Sprzedam karty Steam.
Mele.
Dobrze.
The final control point is being contested.
Eski.
Sprzedam karty Steam. Kto chce kartę
Nie.
Ludzie, ubić ich.
Steam?
Nie, ja, ja nie mogę z tym gościem, naprawdę.
Ale...
W regulaminie serwera jest, żeby go...
Who is the boss?
Sprzedam kartę Steam.
Żeby nie spamować, żeby ograniczyć ten. Gdzie on jest?
Sprzedam kartę Steam.
Zygfryd, dałeś radę.
Co za troll.
Nie jest źle.
Dobra, yy, minęło dwadzieścia jeden minut, ludzi było jako tako, szło mi, szło mi średnio, przyszedł jakiś spamer, ale przyszedł Kudim i strzela fochami, więc myślę, że to jest dobry moment na zakończenie odcinka. Trzymajcie się i do następnego już na normalnej mapie, obiecuję.